Cześć, witajcie, z tej strony Robert. Tradycyjnie nagrywam telefonem. Chciałbym kultywować jakby to podejście do tego kanału, żeby to było szybkie, proste i przyjemne i też takie bardzo realistyczne. Nie do końca musi być to robione z super aparatem, z piękną głębią i w ogóle. Spróbujemy to robić tak, zobaczymy, jak to będzie się przyjmować. Ups. Kwestia jest tego taka, że chciałem popracować jeszcze nad audio i dlatego próbowałem przed chwilą podłączyć Zooma H pięć do telefonu. Niestety nie działa, nie wiem dlaczego, ale to podejrzewam z biegiem czasu no gdzieś tam poprawimy. Bo zależy mi oczywiście na audio, bo jakość wideo wydaje mi się, że z telefonu będzie w miarę ok, więc tutaj kwestia popracowania nad audio. Dobra, słuchajcie, dzisiejszym tematem odcinka jest przede wszystkim praca w domu, czyli jak to wygląda i że to nie jest takie piękne, jak się wydaje wszystkim. Z kilku powodów. No przede wszystkim kwestia samozaparcia i podzielenia tego czasu między właśnie stricte pracę, a stricte odpoczynek. Ja do tej pory przez pięć lat pracowałem, no to mm, wyglądało to w ten sposób, że pracowałem od ósmej do szesnastej. No tam był jakiś taki mały epizod, że siódma trzydzieści, piętnasta trzydzieści. Nie zmienia to jednak faktu, że wstawałem ta piąta pięćdziesiąt, szósta rano codziennie, szósta czterdzieści wyjeżdżałem do, z domu do pracy. Do pracy miałem gdzieś tam no, około pół godziny samochodem, bo to takie dwanaście czy tam do piętnastu kilometrów. Nie lubiłem się spóźniać, właściwie nigdy się nie spóźniłem raz, ale to przez wypadek jakiś. No i kwestia jest tego taka, że po prostu chciałem być zawsze przed czasem. Powrót to również godzina powrotu w, w szczycie, w korkach, więc dwie godziny zmarnowane z życia codziennie. I to jest jeden z tych plusów pracy w domu, że siedzisz w domu i faktycznie oszczędzasz te dwie godziny na pewno, jeżeli chodzi o dojazdy. Natomiast problem jest w tym, że... Znaczy problem, ja nie widzę w tym problemu specjalnie. Ja budzę się o gdzieś koło siódmej trzydzieści, różnie, czasami szósta czterdzieści, czasami nawet ósma, więc czasami zaczynam pracę dopiero później. No i te, ten typowy dzień pracy mój wygląda od tego, że zawsze najpierw odpowiadam na komentarze na YouTube. To jest taki, taki jakby cykl, że poświęcam tą godzinę, półtorej, żeby odpowiedzieć na wszystkie komentarze. Czasami jest ich więcej, mniej, więc wszystko zależy od tego, ile tych komentarzy jest. Odpowiadam na nie, na maile, na jakieś Twittery, zaległe wiadomości na Facebooku i to wszystko. Więc no to spokojnie z dwie godzinki zabiera, więc warto, warto gdzieś tam, jeżeli właśnie ktoś udziela się gdzieś w sieci, to warto sobie przeznaczyć trochę czasu na to, bo to, no to nie jest takie proste, tak? To, to, znaczy to zależy, bo jeżeli ktoś ma szybkie odpowiedzi i, i one nie, doty- nie dotyczą niczego konkretnego, a niektóre rzeczy ja muszę sprawdzić, bo tak jak wiecie, no ja nie mam specyfikacji wszystkich w głowie, często tablet gdzieś tam leży, pomagam sobie tym tabletem, bo, bo mimo wszystko no nie znam tych specyfika- specyfikacji na pamięć i, i, i po prostu muszę sobie gdzieś tam to podpowiadać. No i generalnie, jeżeli ja już gdzieś o dziesiątej się ogarnę, bo wiadomo, że P R-owcy, czyli osoby odpowiedzialne za udostępnienie sprzętu, za recenzję, za jakieś linki i inne rzeczy. Oni zaczynają pracę o dziewiątej, więc te maile też gdzieś koło dziewiątej spływają, jeżeli coś tam jest do załatwienia. Tak do dziesiątej, jedenastej staram się ogarnąć sprawy stricte, stricte takie, no właśnie, no, komentarzowo-mailowe i tak dalej. I o jedenastej zaczynam też pracę i zaczynam też nagrywać. Więc, no chyba że coś tam wcześniej muszę, więc to zależy. Zaczynam nagrywać i to różnie, czasami dwa, czasami trzy odcinki się uda. I, i tutaj wszystko zależy od realizacji, bo jeżeli to jest unboxing czy pierwsze wrażenia, no to powiedzmy, że takie półtorej godziny mi wystarczy z montażem i później wrzucenie jeszcze, dorzucenie kilku elementów do filmu. Tak to się prezentuje, takie półtorej godziny, natomiast recenzja to już takie cztery godziny bite potrzebuję, więc tutaj zdecydowanie dłużej. Przejścia, przebitki, porobienia, tego troszkę jest. Natomiast no później ustawianie tego też na YouTubie, bo to też nie jest takie proste, tam trzeba porobić te wszystkie miniaturki, nie miniaturki, bo to w osobnym programie, trzeba pododawać tagi, opisy, inne rzeczy, tego trochę jest. Nie zmienia to jednak faktu, że ten dzień pracy na pewno mi się wydłuża. To nie jest tak, że teraz pracuję ósma szesnasta, bo często robię rzeczy dłużej. Dłużej dlatego, że to też zależy od trybu pracy mojej narzeczonej. Bo to wiadomo, też człowiek musi się dopasować do życia troszkę. I moja narzeczona pracuje w dwóch trybach, albo siódma piętnasta, albo tak jak dzisiaj, czyli, czyli niedługo wraca do domu. <laughs> Albo generalnie trzynasta dwudziesta pierwsza. No nie ukrywam, że, że bardziej na rękę, jeżeli w kwestii pracy jest mi ta, ta trzynasta dwudziesta pierwsza, bo wtedy mogę zacząć pracę od dwunastej, powiedzmy ten poranek sobie gdzieś tam z nią spędzę i później zaczynam sobie pracować, dłuższy mam ten dzień pracy. Natomiast kiedy ona wraca o piętnastej, tam szesnastej w sumie po jakichś tam zakupach coś, no to ja staram się do tej siedemnastej popracować i, i koniec. Wiadomo, że czasami nagle wyskoczy coś, jakiś film, jakaś aktualizacja, różne rzeczy. Natomiast moja praca nie, jakby nie ogranicza się tylko do mm, oczywiście mm, nagrywania i renderowania tego i odpisywania na komentarze, bo przecież jest sporo rzeczy związanych z, stricte z prowadzeniem firmy. I tutaj też jakaś papierologia, maile, nie maile, dokumenty i rozliczenia. I druga kwestia to na pewno sam proces testowania smartfona. No, ja mimo wszystko nie potrafię powiedzieć w filmie, że telefon wytrzymuje dzień, czy, czy tablet wytrzymuje dzień, tylko muszę powiedzieć konkretnie, ile godzin na wyświetlaczu mi się udało. No ja muszę ten czas spędzić korzystając z tego urządzenia. To nie jest na tej zasadzie, że włączam sobie telefon i on się świeci, bo to nie jest miarodajne. Czy też puszczenie jakiegoś filmu. Tutaj trzeba normalnie korzystać, czyli odpalać przeglądarkę. Po prostu przenoszę sobie wszystkie rzeczy na swój telefon, na ten telefon testowy, przeglądam sobie internet, przeglądam sobie pocztę, YouTube'a, Gmaila, Twittera, Facebooka, wszystko robię na tym danym telefonie i wtedy jestem w stanie powiedzieć, że okej, on faktycznie wytrzyma tyle godzin na ekranie. No i ten dzień mi się na pewno wydłuża, bo później wieczorem też staram się czasami odpowiedzieć na jakieś komentarze, zresztą na Twitterze, na Facebooku staram się być na bieżąco. No i te elementy powodują, że często przed telewizorem, jak już wieczorem siedzę, niby powinno być na luzie, więc już niby po siedemnastej jestem, powinienem sobie wyluzować, odpocząć, no bo to też trzeba gdzieś tam znaleźć ten czas na odpoczynek. Okazuje się, że ja wieczorem też siedzę przy, przy telefonie i odpowiadam na komentarze, czy jakieś tam prośby, czy coś. I to wypada dużo gorzej z mojego punktu widzenia. Niestety. Ale z drugiej strony widzę też no, plusy tego rozwiązania, no bo, bo siedzę sobie przysłowiowo w kapciach i, i mogę robić to, co lubię i, i, i to, co muszę zrobić, a nie muszę być gdzieś w biurze. Wiele osób mówi, że mimo wszystko w późniejszym czasie, w późniejszym czasie jest lepsze biuro. I nie mogę się z tym nie zgodzić, bo, bo wiem, że gdy, znaczy biuro w moim przypadku na przykład to są ogromne koszty, których bym nie chciał ponosić, no bo wiadomo, no, początki nie są łatwe. Natomiast biuro daje tobie to, że jeżeli jesteś w domu, to ja często słyszę na przykład Robert, wynieś śmieci, Robert, zrób coś tam, Robert, zrób coś tam. I, i okej, ja to rozumiem, ale niektóre rzeczy chciałbym po prostu mocno odseparować. I często mm, ciężko się skupić po prostu tylko na recenzji, czy na danym jakby, na danej rzeczy, którą robię, przez to, że chociażby odkurzacz chodzi, czy, czy gdzieś tam słychać ekspres do kawy w tle. No i te rzeczy muszę później wycinać, powtarzać i to jest takie mozolne niestety. W każdym razie sytuacja wygląda w moim przypadku w ten sposób, że ja staram się ponagrywać te filmy no generalnie tam do piętnastej, szesnastej w tym trybie, jeżeli tam o siedemnastej mam sobie zrobić wolne, czyli właściwie dzisiaj powinienem już mieć sobie, e, robić sobie wolne, mamy piętnastą czterdzieści. No i podejrzewam, że tak nie będzie, że dzisiaj trochę dłużej posiedzę, bo jest to związane bezpośrednio z moim wyjazdem. Mogę tylko o tym wspomnieć, to wiadomo już, bo to już gdzieś tam wspominałem na Periscope'ie, że wyjeżdżam z Honor Polska do Chin. To jest tydzień, tydzień i dlatego też powstał ten kanał, on został tak stworzony i tutaj będą i takie bardziej rzeczy na luzie i właśnie takie vlogi jak teraz. Wydaje mi się, że to będzie fajne. Ja też mam taką chęć wygadania się. Periscope'y niestety w pionie lepiej wypadają, fajna jest interakcja, ale mimo wszystko tego nie zapisuję, a w poziomie, no jakby te filmy są bardziej naturalne w przypadku YouTube'a, więc ich nie przegrywam bezpośrednio na właśnie na YouTube. Tyle właściwie z mojej strony. Dajcie znać, jak u Was wygląda taki codzień, taki codzienny dzień pracy, o tak bym to nazwał. Ja, ja póki co jestem naprawdę zadowolony, to, to jest fajna opcja, szczególnie, że mogę pozwolić sobie teraz na dużo wyjazdów, ale to też nie jest tak, że, że każdy wyjazd jest dla mnie jakby bez żadnego problemu, bo ja wiem, że wyjeżdżając na jeden dzień muszę przygotować sobie te dwa filmy na ten dzień, Druga sprawa, że na przykład jak wyjeżdżam teraz na te pięć czy sześć dni, będę wyjeżdżał do, do tych Chin, no to co najmniej na jeden, na jeden dzień muszę przygotować sobie film, bo nie wiem, czy tam będę miał okazję coś nagrać na ten główny kanał, bo ten jest jakby mniej ważny, ale również ważny. <clears throat> I, i, i kwestia jest tego taka, że nie wiem, czy po prostu będę mógł coś tam nagrać i wyrenderować, żeby, żeby coś wrzucić, a jednak nie można zapominać o systematyczności na kanale i to jest mega istotne. I ktokolwiek kto ogląda, kto, kto robi po prostu filmy na YouTube, powinien o tym pamiętać, że systematyczność jest mega istotna. Mega istotna, bo, bo jednak mimo wszystko chciałbym przekazać, że ja rozumiem, że niektórzy mogą mówić, że za dużo jest tych filmów, ale ja z drugiej strony dzięki temu mam teraz coraz więcej doświadczenia, coraz więcej rzeczy mogę się odnieść, do, bo ja długo nie testowałem nic innego niż Samsunga, więc do wielu rzeczy mogę się teraz odnieść, a wcześniej nie miałem takiej możliwości i wydaje mi się to jak najbardziej w porządku. Dajcie znać, jak to u Was wygląda, jak wygląda was, wasz dzień pracy. No u mnie on się przeplata z kawami na, na, na przemian i, i, i generalnie e, też e, no, takimi codziennymi obowiązkami, więc te rzeczy muszę gdzieś tam łączyć e, w tle. Nie wszystko idzie zawsze idealnie, czasami mam duże plecy, ale później staram się jakby to nadrobić. E, tak dla porównania powiem tylko, że udało mi się kiedyś dzień tam cztery filmy z, z, po, zrobić. To nie jest jakiś tam większy problem. Jeżeli to są filmy właśnie w stylu pierwsze wrażenia, unboxingi czy coś. Bo to jest parę godzin, pięć sześć godzin pracy i właściwie jest to do zrobienia. Natomiast maksimum, jakie udało mi się zrobić, to, to były trzy recenzje jednego dnia nagrane. Eee, tak, trzy recenzje jednego dnia i tutaj spokojnie tam dwanaście godzin pracowałem, więc do, właściwie nagrane wszystko było do południa, czy tam do, do czternastej i później cały, całe popołudnie, cały wieczór renderowania i wrzucania tego, ustawiania na kolejne dni, więc to był taki hardcore, to było latem, jak było ciepło, więc też te przebitki na dworze robiłem w ogrodzie. I to tyle właściwie, to tyle właściwie, więc tak to u mnie wygląda. Czasami mogę pozwolić sobie na to, żeby tylko jeden film nagrać, bo mam coś z poprzedniego dnia, zresztą pojawia się to na blogu, a czasami jest tak, że, mm, że po prostu muszę ostro zapieprzać. Tak to wygląda. Słuchajcie, trzymajcie się, dzięki bardzo, jeżeli ktoś to obejrzy, jeżeli yy, będziecie gdzieś to też udostępniać czy lajkować, to dzięki bardzo, bo, bo mimo wszystko taka forma na luzie wydaje mi się całkiem fajna i to też taka bez cięcia, więc wszystkie pomyłki będzie widać. Um, ale mam nadzieję, że też fajne rzeczy Wam nagram w Chinach, pokażę Wam, jak to wygląda, nie wiem, jedzenie, jak, znaczy, okej, od razu mówię, to, to nie będzie, to nie będą vlogi kulinarne czy, czy podróżnicze. Przy okazji, jak gdzieś jestem, po prostu pokazać, jak to wygląda. Myślę, że często interesuje Was, jak wygląda hotel, jak wygląda ulica, jak wygląda życie, co, co robimy na takich konferencjach, jak wygląda nasz codzienny plan dnia. To jest fajne, tak mi się wydaje. Ja bym chciał takie rzeczy oglądać, więc wydaje mi się, że że u Was nie będzie inaczej. Trzymajcie się, dziękuję, pozdrawiam, no i cześć, pa pa.